Podczas naszej nieobecności przyszło do nas tyle paczek. Patrzcie, co tu się dzieje. To wszystko przyszło, jak nas nie było. No oprócz fotela. Fotel to akurat jest jakby to było, ale oprócz tego wszystko jest nowe. I przyszedłem tutaj po bujaczek dla Maxa, bo Cybex nam wysłał pełno paczek. Zobaczmy. Mamy.
To jest tylko podstawka.
Drugi karton jeszcze, nie?
Tak?
Ogólnie chciałem parkować w garażu moim nowo oklejonym autem, ale no, przez to to jeszcze przez kilka dni nie będę mógł, musimy się z tego ogarnąć. Dobra.
Znaczy, no, trzeba większość rzeczy wywieźć, no bo na przykład dostaliśmy od nich też krzesełko do karmienia, a Max jeszcze nie je, więc trzeba zawieźć je do nas, do nowego domu, bo tam dopiero będzie je rozszerzał dietę prawdopodobnie, mam taką nadzieję.
No to fakt.
Miało być czarne?
Nie wiem.
Miało być czarne. I krzesełko też dostaliśmy inne.
Jak coś, widzowie, nie jest to żadna współpraca, jest to po prostu prezent. Także dziękujemy, Cybex. Aczkolwiek chyba chcieliśmy czarne.
Ej, ale szare też nam będzie pasować do chaty.
Ej, szczerze, szary mi się podoba fest.
No to zostawiamy szare. Dziękujemy za szare.
Dzięki.
Nie.
Uwaga.
Paweł.
<laughs> Ale mi będziemy strzelać.
A teraz? O!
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 No jest git. Ej, ale takie dziwne. W sensie takie prostokątne to.
No.
No ale dobra, sprawdźmy, wrzućmy go. Kto to tu rozmawia? Dzień dobry. Słuchajcie, on rozmawia już ze wszystkim, co mu się podoba. Teraz na przykład rozmawia z liściem. Spoko liść, Maksiu? Patrzcie, jak się na nim skupia. I on z nim po prostu sobie gada. Dobry ten liść był? Kto to rozmawia z liściem? Kto rozmawia z liściem? Maksiu? Wrzućmy go do tego bujaczka. O. Nie no, jest git rozmiarowo dla niego. <laughs> Ale on jest w szoku.
Ale, no czekaj, jak to zapiąć?
Taki skulony siedzi, mam wrażenie, trochę.
Poczekaj, bo tu trzeba wszystko rozszerzyć, to jest na małego bobaska, on jest wielki chłop, Paweł. Trzeba go wyciągnąć na chwilę jeszcze.
Czekaj, wyciągam go. Odszedłem na chwilę z dzieckiem, nie? I drugie dziecko się wbiło.
I on tu jest szczęśliwy. <laughs> Teraz się speszył, ale normalnie to przed chwilą sobie siedział. Dobra, rozszerzyłam, możemy wkładać go i zobaczyć, jak to ten. Trzeba po prostu do niego to dostosować.
On jest troszkę za duży już na to.
No chyba tak. Ej, Paweł, on ma do 6 miesięcy.
Ale to jest do 6 miesięcy.
Do 6 miesięcy jest tą wkładką.
No, a potem jakby wkładkę się wyciąga, ale my chyba będziemy musieli już wkładkę wyciągnąć. Co z tym? To przez ramię się przerzuca, czy co?
Tutaj, no.
Czy to mu nie wejdzie?
No. Ej, czy chłopie, dlaczego ty jesteś taki duży?
Czemu tak rośniesz szybko? No musi być zapięte od góry, a tu się nie da.
Ale mam wielkie dziecko.
No.
Po kim? W sensie, on jest długi. Ja nie rozumiem po kim. U nas wszyscy są mali. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Czemu ty jesteś taki wielki?
Hmm? Może syn listonosza?
Spójrz na niego. Spójrz na siebie.
Nie no, nie ma opcji. To jestem ja. Wkładka wyciągnięta. Tak to teraz wygląda. No i teraz jest git.
Teraz pasuje, nie?
Fajnie, podoba mi się to, że on jest taki jednolity w tym kolorze. I dobrze, że wysłali nam szary, a nie czarny.
No i git. No i siedzisz. I jak ci się podoba? Nie wiem, czy ta poduszka, czy bym tej poduszki nie wyciągnęła, żeby on po prostu był bardziej na...
Pokaż. No bez poduchy chyba lepiej.
Tak, jest bardziej na płasko, nie?
<laughs> W ogóle, jaki on ma fajny profil.
Że nie żeby tak nie ten.
Taki słodki.
No i jesteś. I możesz tak sobie leżeć teraz. Czasami. Wiadomo, nie często, ale ja czasami Maksia wrzucam do bujaczka, jak na przykład się kąpie, a nie ma nikogo w domu.
No właśnie po to to zrobiliśmy ogólnie teraz, bo nasz stary bujaczek jest jeszcze w walizkach, jeszcze go nie rozpakowaliśmy.
Tak, no. I on chyba jest w ogóle w walizce u Maxa.
Tak, jest w ogóle w walizce, która jest u Maxa w domu. A ja chcę jechać kupić coś na śniadanie, Ola w tym czasie chciała się wykąpać i mówi, to rozpakujmy bujaczek. I tak to się zaczęło, dlatego rozpakowujemy bujaczek. Co tak patrzysz na mnie? Niesamowite to jest, jak on patrzy, jak ty rozmawiasz, on patrzy i analizuje, co ty mówisz, co ty robisz w ogóle.
Ale on w ogóle jest teraz taki ma etap, że on na przykład prawie dotknął swoich stóp w nocy, w sensie rano, że tak już chciał złapać, że widział te stopy i miał takie, o co chodzi, nie? Ale on na przykład wszystko tak dotyka.
Tak.
Tak, ma takie, że on...
On teraz ma taki okres analizy, że zobaczcie, on teraz na przykład patrzy na Olę, skupia się na Oli i się zastanawia, co Ola robi.
Tak. Mhm.
Patrzcie to.
Już teraz na przykład próbuje wszystko dotknąć, jak widzi jakiś element, który jest bardziej wyraźny na tle wszystkiego, to próbuje to złapać. No taki, no fajny jest. Coraz fajniejszy jest ogólnie.
No. Dobra, jadę kupić nam pieczywo.
A ja go wyciągam i ty mi wniesiesz ten bujaczek do góry i wtedy go sobie ogarnę, nie?
No tak. A my jedziemy, widzowie. Ależ on się prezentuje, ja nie mogę. Niesamowite to jest, że o każdej porze dnia ta folia wygląda zupełnie inaczej. I pod każdą perspektywą wygląda inaczej. Tu na przykład zobaczcie, jest prawie czarny ten samochód od góry. Tu jest taki, no piękny jest, po prostu nie mogę się napatrzeć. Najgorszym doświadczeniem jedzeniowym na Bali było chyba pieczywo. Czujemy taki brak naszego takiego świeżutkiego, polskiego, porządnego chlebka. Oni wszędzie jedzą tam takie dmuchańce i czujemy taki brak takiego świeżutkiego, polskiego chlebka, że właśnie w sumie jadę tylko po to do piekarni. Owalę normalnie cały chleb, nie? Ja nie mogę. Chrupiący. Nawet nie wiem, jak określić pieczywo, które jest w Azji. Ono po prostu jest takie... Kurde... Na pewno nie takie. Tak jakbyście wzięli chleb tostowy i połączyli go z papierem. Dosłownie. No przecież to jest niesamowite, jaka jest konsystencja naszego chleba. Kocham. Dobra, bo zjem zaraz cały chleb. Idziemy gotować śniadanko. Jak dobrze jest zjeść polskie jedzenie.
Mhm.
Ten chleb, co?
No, pieczywo w Polsce jest zarąbiste.
Musimy pojechać dzisiaj wybrać zasłony do domu.
Ono.
Więc będziemy dzisiaj jechać.
Zostało jeszcze do ogarnięcia z domem mnóstwo takich pojedynczych spraw. Tak właśnie jakieś zasłony.
Tak.
Tutaj na przykład jednej lampy nam brakuje, tutaj coś nam brakuje i tak, no, jest dużo takich po prostu rzeczy, ale mamy całą listę.
Tu stół trzeba jechać wybrać i to jest takie, no...
Nie jest ona aż taka długa, jak myśleliśmy, że będzie. Po prostu po kolei musimy wszystko ogarniać.
Tak jest.
Ogólnie powiem wam, że źle się czuję ze swoim ciałem. I owszem, od kilku lat mówię, że się zabiorę za siebie, że schudnę, że teraz dieta i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że z tego śmieszkujecie i ja też z tego śmieszkuję, bo nie miałem po prostu nigdy samozaparcia, żeby schudnąć. Ale też nigdy nie czułem się jakoś źle ze sobą. Po prostu widziałem, że jestem troszkę za duży. Ale teraz już ostatnim czasem mam takie, że kurde, naprawdę czuję się ze sobą źle. I o ile jeszcze nie potrafię zmotywować się na tyle, żeby zacząć regularnie ćwiczyć, żeby wprowadzić jeszcze więcej ruchu w moje życie, o tyle na pewno zmotywowałem się ze snem i uważam, że śpię regularnie, oprócz ostatniego wybryku, gdzie nie spałem bardzo długo, ale no musiałem, bo miałem po prostu masę rzeczy do zrobienia. I w swojej diecie zmieniłem wiele. Prawie w ogóle nie piję gazowanych napoi, nie jem słodkiego, nie jem nic po 18, chociaż swoje nawyki jedzeniowe staram ogarnąć. I zawsze właśnie po śniadaniu mam najbardziej ochotę na coś słodkiego. I łączę to teraz idealnie z sokami wyciskanymi, no bo są one słodkie, a są zdrowe, więc po śniadaniu bardzo często chciałbym pić soki, a nie kurde sięgać po batona. I mam nadzieję, że uda mi się to utrzymać. No ale każdego miesiąca przychodzi do mnie taka świadomość, że no już jestem blisko 30, już nie będzie tak łatwo zapracować nad tym ciałem, więc mam nadzieję, że się w końcu zmotywuję do tego, żeby coś ze sobą porobić. Bo zawsze tak gadam, gadam i guzik z tego wychodzi i okłamuję tak naprawdę samego siebie. Nie was, nie Ole, tylko tak naprawdę, no mówię, no samego siebie. I chciałbym to zmienić. Jeżeli macie jakieś sposoby na to, jak się zmotywować, to możecie dać znać w komentarzu. Może ktoś z was mnie przekona. Cały czas próbuję znaleźć coś, co mnie przekona, ale nigdy nie mogę tego znaleźć i finalnie gdzieś tam nie myślę o tym, priorytetyzuję inne rzeczy w życiu. A fajnie było to w końcu zrzucić. Przed chwilą była w ogóle u nas moja mamusia, spotkać się z Maxiem, bo nie widziała go ponad 2 tygodnie, no bo byliśmy na wyjeździe. A teraz siadam do komputera popracować sobie troszkę i niedługo będziemy mieli gościa. Lekka zmiana planów. Ogólnie ten gość, o którym mówiłem, to Julek, miał do nas przyjechać z Olcią i mieliśmy chwilę posiedzieć w domku i potem dopiero wyjść. Ale musiałem praktycznie wybiec z domu, bo musimy jechać na budowę gasić pożar. Ale to wam wytłumaczę, jak będziemy na miejscu, nie będę teraz mówił, się potem powtarzał. Ruszam się jak trap.
Siedzisz w Mercedesie, więc wiedzie ci się całkiem nieźle.
Tak, Mercedes. Siedzę w Mercedesie, więc wiedzie mi się całkiem nieźle. Miło mi. Ten samochód mnie zadziwia. Jedziemy po drodze spotkać się z Julkiem i z Olą i na budowie wam powiem co i jak. Nie będę się powtarzał.
Hejka!
Dobry, dobry. Cześć, Julek.
Siemka.
Ładne auto, podoba się?
Tak, no zjadliwe tak zwane.
Zjadliwe, okej. Dojechaliśmy. Co to wystaje?
Nie wiem. Ale to w środku zobaczymy.
To są te styropiany, które przykleił deweloper. Już wam tłumaczymy, po co przyjechaliśmy.
Dobry!
Dobry.
Jaka muzyczka.
Witamy. Ale Darek muzy słucha. Już wam mówię, co się dzieje. Generalnie w naszym garażu na podłodze zrobiona jest żywica. No i okazało się, że firma, która robi nam tą żywicę, zrobiła ją w innym kolorze niż mieli, niż wybrałem. Kolor tej podłogi miał być zbliżony do koloru tej podłogi na zewnątrz. No jak widzicie, totalnie nie jest.
O Jezu!
Co?
Ale zarąbisty kolor!
Ja nie wierzę! Ja cię kręcę! To jest samochód!
Ładny, co?
Ładny, to je... Ja cię kręcę!
<laughs>
Tego bym się nie spodziewał. Ty taki butelkowy, ale śliczny.
No. A zobaczy pan z tyłu, bo z tyłu on zupełnie inaczej się odbija.
Ja cię kręcę. Jak kameleon troszeczkę.
No.
Dobra.
No i wracając, bo nie dacie mi dokończyć, bo tu auto, tu coś tam.
Nie damy, nie damy.
No. I ta firma, która nam robiła to, powiedziała, że mogą nam zmienić kolor, bo wymalują taką farbą żywiczną i nawet lepiej, bo będzie to w macie, bo aktualnie jest po łysku i momentami wygląda, jakby było lekko mokre. Wcale mokre nie jest, więc to nawet bardziej będzie to pasować, że to będzie w macie.
Widać wszystkie plamy na takim ciemnym.
No właśnie, a na jasnym nie będzie ich widać, nie?
No i teraz wjeżdżając na przykład zimą po soli, nie? To będzie tragedia, nie? To niestety,
Tak. Tak, bo widać wszystko.
a na jasnym nie będzie widać. Chociaż chodzi się po tym, jakbyś chodził po jakiejś gumie, nie? Taki jest, no jest zarąbisty jest.
Takie śmieszne to jest.
W ogóle efekt jest super.
No.
Chodźcie wybrać.
Więc podsumowując, musimy wybrać kolor i musimy jechać od razu kupić materiały, bo do 14 jest tylko sklep. A oni będą to jutro robić. To są jedyne szare?
Ja najjaśniejszy.
Myślę, że ten.
Nie, to są te, które najbardziej pasują według nas.
Ja najjaśniejszy.
To ten pasuje najbardziej.
Ten.
Tak.
Ja bym wybrał najjaśniejszy.
Tamten jest za jasny.
Za jasny jest, panie Darku.
Ja bym tak wybrał.
Nie, to ten, nie? Ewentualnie możesz przejrzeć, ale mi się wydaje, że ten.
Bo może być ciemniejszy. Nie zdziwcie się, bo on, ta żywica może by się zrobić, że będzie ciemniejszy.
Że będzie ciemniejszy przez to.
No.
Ale minimalnie będzie ciemniejszy, nie aż tak, bo to jest ogromna różnica.
Nie no, ten szary jest za jasno szary. Zdecydowanie bardziej.
Nie było
7044.
A musieliśmy na szybko przyjechać to wybrać, bo sklep jest do 14. Jest sobota, a wykonawca chce to robić jutro, a jest dosłownie 13:10. Dlatego tak w pośpiechu wszystko. Jedziemy teraz to kupić, oni nam później za to kasę oddadzą i jedziemy dalej.
Cześć Jawor.
Pani zrobiła miksu, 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 miksu i mamy to.
Super. Teraz my idziemy zrobić miksu, miksu, miksu i zjeść coś.
Okej, chcecie jeść, tak?
Tak.
Wow! Właśnie porwałem spodnie jeszcze bardziej wychodząc z auta. Przyjechaliśmy do Gdańska i idziemy zjeść do Pueblo.
Tak zadecydowała większość.
Czyli ja i Julek.
Tak.
No niestety skończyły się te czasy, że masz dwa głosy.
Muszę Maksia brać ze sobą.
Jeszcze jakiś czas temu było tak, że wiecie, że Ola mówiła, ale ja jestem we dwóch. A teraz nie jesteś we dwóch, jesteś sama.
Haha, El Bozo.
Co to znaczy El Bozo?
Dobre pytanie.
Chodźmy jeść. Jestem ciekaw, czy będą miejsca, bo nie mamy rezerwacji. A jest dość dużo ludzi.
No, mówiłam ci, że nie będzie miejsca.
Żona, czemu ty tak hejtujesz Pueblo dzisiaj?
Właśnie, to tak negatywnie.
No bo ile można jeść Pueblo, ja zjadła coś innego.
Why so?
Dziewczyno, jadłaś przez 2 tygodnie ser na Bali.
No.
No. Jedyne miejsce, jakie było, ale spoko.
Spoko.
<laughs> Ale ty jesteś hejter.
Nie, bo wiesz co mnie wkurza najbardziej? Że tak, jak ja mam na coś ochotę, a ty mówisz, nie, nie mam ochoty, to nie idziemy tam.
Co?
A jak ja nie mam ochoty na coś i ty mówisz, mam ochotę na Pueblo, to musimy iść do Pueblo.
No to nie jest tak.
Jest tak, za każdym razem ja mówię, mam ochotę na pierogi, a ty, a ja nie, nieprawda, Paweł.
Nie jest tak. I zazwyczaj idziemy tam, gdzie ty masz ochotę.
Zawsze idziemy tam, gdzie ty masz ochotę, a tam, gdzie ja mam ochotę, to nigdy nie idziemy.
Serio?
Tak.
To ja nie zaobserwowałem?
I to mnie wkurza strasznie, bo ja nie mam ochoty na Pueblo, mam ochotę na coś innego, a musieliśmy iść, bo wy tak zagłosowaliście.
Przepraszam, jeżeli tak jest, to ja nie zwróciłem na to uwagi. Czemu mi nigdy o tym nie mówisz? Powiedz mi, no to dobrze, ale mogłeś mi powiedzieć, Paweł, naprawdę nie mam ochoty na to Pueblo?
Też ci powiedziałam.
Pójdźmy gdzie indziej. Ten powiedział, dobrze, nie ma sprawy. A nie, że padła propozycja Pueblo, ja mówię, jest, idziemy.
Nie.
Julek mówi, jest, idziemy, a ty mówisz, no okej.
Ty mówisz, tak, idziemy do Pueblo, Julek się nakręca i Julek mówi, nie, nie idziemy tam, gdzie ty chcesz, ale idziemy tam, gdzie Paweł chce, bo jestem z Pawłem.
Widzicie ten uśmiech? Wiecie, co żona sobie zamawia? Ciasto czekoladowe.
Jak już mam tutaj jeść, to sobie zamówię chociaż dobry deser. <laughs> Nie żartuję, widzowie.
I Ola mi powiedziała, że...
To nie jest tak, że ja, wiecie, nie lubię Pueblo, czy że uważam, że jest niedobre, czy coś, tylko po prostu za każdym razem, jak jesteśmy gdzieś z Pawłem i z Julkiem na mieście, to oni zawsze chcą iść do tego Pueblo. Ja bym chciała zjeść jak gdzieś indziej.
Czyli ty tak dla zasady po prostu mówisz, że nie chcesz tu iść.
Nie, no nie, tak serio nie mam ochoty, nie? Na ten, ale dzisiaj.
Okej.
No ale jak już jestem, to zjem ciasto, no. Na ciasto zawsze ma się ochotę.
Mamy nasze przystaweczki. Pyszne. Są główne dania. Pyk, pyk i pyk. Ja mam burrito a la Sinaloa. Julek ma burrito pollo. Ola ma pollo fajitas.
Dokładnie tak.
Jak twoje?
To moje, to burrito smakuje trochę podobnie do fajitas, ale też smakuje inaczej. Jest ciekawe.
Smakuje podobnie, ale inaczej.
Podobnie, ale inaczej. Ja już wielokrotnie na filmach zachwalałem to burrito, które mam, więc co mogę powiedzieć, no. Pewnie będzie pyszne jak zwykle. No oczywiście, że tak. Tak jak twoje?
<laughs> Jest okej.
<laughs>
Nie, no nie chcę narzekać, no. Nie przyprawili mi frytki, nie lubię przyprawionych frytków.
Ale to fakt, zwykle zostajemy nieprzyprawione.
<laughs> Jest jakiś inny kurczak.
Już podniosłem łyżeczkę, nie ma ładnego efektu.
A ja to tak jest. A nie, myślałem, że tak się trzęsie, to jest taki krem.
Takie... No.
Ciekawe, weź to smaknij.
To jest takie gul, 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 gul.
No.
Smakne. Uwaga, test smaku. Jak galaretowate lody waniliowe.
Okej, spoko.
No takie bardzo, bardzo, bardzo basic lody waniliowe, ale w galaretce.
A tu masz jakieś do tego rzeczy dookoła, nie? Mango i coś jeszcze.
I to jest jakieś tam...
Spoko. No Olcia wzięła sobie ciasto. Klasycznie.
Dobre. Taki mascarpone. Trochę. Z taką wanilią, trochę śmietanką bardziej. Dobra, no.
No, taka śmietanka, no.
Mega dobra. Co tak mało?
Nie chcę ci więcej brać. Dobra. Paweł.
No i ci zapachę.
Ojeny.
Wcisnęłaś mi to w gardło! Jak ty tak możesz?
Jaka okropna żonka.
Masakra, co?
Tragedia.
Wypluj.
To mango bardziej...
O! No czemu mi znowu wpychasz, jak ja ziewam?
No właśnie, Ola, nie wpychaj.
Ja nie jem słodkości. Ja nie jem słodkości.
Starczy, te dwa gryzki mi starczą. Już więcej nie chcę. Albo dobre.
No, było okej.
Nie było tak dobre jak zwykle, ale i tak było dobre. Jedziemy na firany, co?
Firany, czy jedziemy kupić dla Maxia te rzeczy, czy pojedziemy innego dnia?
Możemy jechać kupić też dla Maxia rzeczy, no jak chcesz.
Głosuję za innego dnia.
Innego dnia.
Nie chcesz kupić dla Maxia zabawek?
Jestem leniwy.
Ale to dla Maxia. Potem będziesz się bawił z nim potem.
Ja mam pracę dzisiaj. Proszę pani, ja mam dzisiaj pracę.
A to fakt, no, a to w domu wam pokażemy, jak będzie pracował u nas.
No.
Myślę, że spędzimy dzisiaj tu sporo czasu.
O nie, mam nadzieję, że nie.
No, raczej tak. Firany mamy w salonie, w sypialni, u Maxia i w pokoju gościnnym. Do wszystkich czterech pomieszczeń trzeba coś dobrać. Żona znalazła materiał, który jej się podoba.
Do Maxia na przykład taki. Idealnie by pasował. Albo ten.
Trochę jest taki skulkowany, mam wrażenie, ten materiał.
To prawda.
Ten.
Ten jest ładny, no.
Do Maxia do pokoju, nie?
Śliczny kolor.
A do salonu taki.
No bo do salonu potrzebujemy czarny.
No a do sypialni też czarny?
Do sypialni też czarny.
O, no to mamy. A do gościnnego zielony.
A do gościnnego ciemnozielony.
To nie ma takiego.
To tutaj masz taki.
Gdzie ty to masz niebieski?
Tu masz zielony.
O, dobra, okej.
O.
No dobra, niech ci będzie. To taki. Że my prędzej tego nie zrobiliśmy. 100 zł kosztuje przyjechanie na pomiar. A my teraz Tak, a...
A my zawsze się męczyliśmy. Teraz mamy za krótkie.
No właśnie, chciałem to powiedzieć, że w naszym domu, w którym aktualnie mieszkamy, Olcia mierzyła i tak zmierzyła, że podała wymiar o 10 cm za krótki i mamy taką szparę na dole.
Bo zamiast centymetra odjęłam 10 centymetrów.
Tak.
<laughs>
Przyjechanie to stówka i odliczają to w momencie, gdy weźmiesz zasłony. Także tak naprawdę nic za to nie płacisz.
Spoko. No.
Umówiliśmy się z panią za 3 dni i termin realizacji to będzie miesiąc, więc idealnie.
A już mówiłeś, że taki mamy plan? Czy się uda, to zobaczymy, ale mamy plan.
Żeby się wprowadzić 20.
No.
20 maja, widzowie, to jest data, którą już chcielibyśmy tam mieszkać. Szczególnie, że najprawdopodobniej nasz dom jest sprzedany, w którym aktualnie mieszkamy.
No.
I nie będziemy mieli nawet gdzie mieszkać, więc...
No plus mamy gości, więc
Tak, mamy gości ze Stanów, więc do tego czasu...
chcemy, żeby po prostu mieszkali u nas w domku.
Tak jest. Mamy nadzieję, że się uda. A tymczasem mamy nadzieję, że Max nie zgubił naszej walizki. Jedziemy do Maxa po naszą walizę, bo jak wracaliśmy z Bali, to nie zmieściliśmy do auta jednej i Maxiu nam ją wziął pociągiem. Więc jedziemy do niego i od razu zareaguje na furkę. Tam!
Hej!
No podnieś głowę, no.
Już mogę?
No dawaj.
Witam serdecznie.
Cześć!
Cześć, Juluś!
Cześć!
Cześć. Co się... Już mogę patrzeć?
No możesz.
O, jo, co jest? Ej, ale ładny jest! Ej, jest mega ładny!
Ładny, co?
Yo! Ej, ślicznie wygląda! Jaki ładny! Lepszy niż żółty!
No lepszy.
Lepszy, taki bardziej cywilny, bardziej normalny, ale ma w sobie coś takiego. No ej, ładny jest strasznie. Naprawdę.
Co ty robisz? Zawsze to samo. Jestem ciekaw, czy nauczył się już ruszać tym autem. Nigdy nie widziałem tego auta jeżdżącego chyba jeszcze. W sensie zawsze ja nim jeżdżę.
Pewnie nie zobaczysz jeżdżącego, Max rozwali to auto zaraz. No on nie wie.
Przyjechać się...
Tu!
To jest ręczny w Mercedes.
Pociągnij! To jest...
Ale wstyd, nie? Masakra.
Ej, ślicznie on wygląda, jak on jedzie. Mega ładnie wygląda, jak jedzie w tym kolorze.
Ciekawe, czy wróci całe.
<laughs> O, jedzie, wraca!
<laughs> Ciekawe. O, nawet kierunek włączył.
Ej, ale ślicznie to auto wygląda.
No taki kloc.
Fajny.
Ale ten kolor robi wrażenie, jak jedziesz.
Robi robotę, stary. Ja w lusterku patrzyłem, to w lusterku to jako robi robotę.
No. O.
Nie no, śliczny jest, po prostu mega ładny kolor.
Pyk.
Ej, nie nagrywaj, bo tu jest syf straszny. Zobacz, co tu jest, stary McDonald's.
Stary, co ty tu masz?
No dobra, no bo...
Klapki? Kiedy w lato ostatnio wchodziłeś w klapkach? <laughs> O, panie!
Nie nagrywaj!
<laughs> Papa!
Sayonara, papa. Ładny samochód, ładny, kurde bele, ładny.
Dzięki! Niezależnie, czy my przyjedziemy po 2 tygodniach, czy po 2 godzinach, oni się cieszą tak samo, nie? <laughs> Jaki słodziak. Byliśmy, widzowie, na budowie, zawieźć tą farbę. Wykonawcy są po prostu niesamowici. My moglibyśmy książkę napisać o wykończeniu domu.
No. Nie, to był zarąbisty serial.
To byłaby komedia. Ludzie są po prostu niesamowici, ale to nawet nie ma co, widzowie. Jest fajnie, jest pięknie, jesteśmy zdrowi, mamy siebie, synek pięknie śpi. Zaraz go ten, jak się obudzi, się nim zajmiemy.
Ten.
A tak, nie pokazywaliśmy wam, a kupiliśmy mu pingwinka.
Ej, a ja już obudziłem waszego synka.
<laughs> Maksiu położony, posiedziałem jeszcze troszkę z Jurkiem i pograłem na konsoli i siadam właśnie do sprawdzenia filmów, ale dosłownie chwilę idę spać, bo jestem zmęczony. Widzimy się, moi kochani, jutro o 14:00. Pa, pa.